Przykazanie nie zabijaj to szczególnie dramatycznie brzmi w przypadku mordowania, zabijania dzieci nienarodzonych, tych najsłabszych. I jeszcze pamiętam w latach 50., 60. wydawało się, że to jest po prostu taki sposób na chronienie się przed macierzyństwem zbyt wczesnym czy niechcianym ojcostwem. No ale później pojawił się ten film, prawda, dzięki temu, że cywilizacja osiągnęła jakiś wyższy poziom, można było sfilmować tę rozpaczliwą obronę nienarodzonego dziecka w filmie Niemy Krzyk. Wiem o tym, że Jan Paweł II, kiedy zobaczył ten film, po prostu był bliski jakiejś utraty części swojej jakiejś dyspozycji. To takie ogromne wrażenie wywarło, prawda? Także my od kilkudziesięciu lat świadomi, jaka to zbrodnia, walczymy przeciwko aborcji. Są oczywiście sytuacje jakieś skrajne, w których po prostu jest to jedyna możliwość uratowania matki może. Natomiast wielokrotnie wiemy, że zdarzał się cud, że i matkę, i dziecko można było ocalić. Kiedy wiadomo, że dziecko jest niepełnosprawne, że nie rokuje jakiejś nadziei na taką całkowitą wydolność, to też jest takie wahanie, czy to dziecko powinno przyjść na świat. Otóż mamy wiele przykładów, że takie dziecko niepełnosprawne może ocalić świat, może być ogromnie potrzebne społeczeństwu. A nawet gdyby wymagało opieki, no to jakaż to jest ogromna korzyść dla tego, który się opiekuje. Wydawałoby się, że ten ktoś bardzo dużo traci, bo musi się opiekować zamiast robić jakąś karierę, prawda? Ale to też jest zadanie, które Pan Bóg stawia, że kiedy ja się opiekuję, kiedy rozdaję siebie, dzielę się sobą jak chlebem, jak mówił Adam Chmielowski, święty Albert, No to to jest też ten wyższy stopień wtajemniczenia, prawda, że ja mam taką zdolność kochania, której się nawet nie spodziewałem u siebie. Że mam taką zdolność takiego organizowania dnia, że wszystko jestem w stanie pogodzić i opiekę z miłością udzielaną, a jednocześnie też jakieś swoje ambicje zaspokajać. Ja mam taką sytuację, że mam dwoje niepełnosprawnych w tej chwili w rodzinie. Miałem więcej, trójkę miałem. Matka zmarła, a teraz moja żona po wylewie, jeszcze z uszkodzoną nogą, no i brat od urodzenia niepełnosprawny. I ja odczytuję to jako dar Boży. Jestem w stanie bardzo wiele zrobić, wydaje się, pożytecznych rzeczy dla innych ludzi, ale przede wszystkim dla tych bliskich, którzy wymagają opieki. Bardzo zachęcam do tego, abyśmy się zbyt wcześnie nie załamywali, nie uważali, że nasze życie będzie jakoś nie w pełni, nie będzie w pełnej realizacji samego siebie, przez to, że będziemy mieli na przykład więcej dzieci, albo jeszcze w dodatku dziecko, które wymaga szczególnej opieki, bo ma, że tak powiem, no nie w pełni, że tak powiem, jest rozwinięte, nie ma pełnej sprawności. Z tego mogą płynąć ogromne korzyści również dla twórczości, osobistej twórczości, że możemy światu coś przekazać poprzez to doświadczenie, kiedy siebie dajemy w darze tym potrzebującym.